Ho, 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 z tej strony K T Horse, witam Was w siódmym, w siódmym vlogmasku i moi drodzy, idziemy na zawody dzisiaj. Yy, ja już jestem ubrana tak, jak będę startować. Mam czarne bryczesy, yy, taką, taki sweterek, taki świąteczny i czapka. Czapka będzie tylko mniejsza i będzie na kasku tak na jednym boczku. I co? Otwieramy. Dobra, leży sobie tutaj, nie wiem jeszcze czemu, ale leży. Leżą pytanka, więc sobie weźmiemy. Trzy rzeczy, które zawsze masz w stajni. Jeśli nie chodzi o takie rzeczy typu, wiecie, kask, buty i tak dalej, to zawsze mam jakieś smaczki ze sobą. Zawsze mam coś do picia, <laughs> to na pewno. I chusteczki. Czy mokre, czy nie mokre. Na wytarcie nosa sobie, na wytarcie nosa koniu, na, nie wiem, jak to się skaleczy, nie być plasterków, cokolwiek, nie? A tak to, tak to nie mam zbytnio dużo rzeczy, nie biorę. Też, o, często też kopystkę mam, bo u nas w stajni y, mamy troszkę mało. Dobra, bierzemy sobie sankę. Jakoś tak już jestem przyzwyczajona do tej kolejności, więc od razu weźmiemy, dobra. I mamy coś chyba nowego. Y, I są to płatki pod oczy w kształcie gwiazdeczki. Więc mega słodko. No, mega ładne są. W ogóle one są takie jakieś holo. Fajnie to wygląda. Pewnie nie widzicie, ale o. Słodkie. Dobra, weźmiemy sobie teraz gerberka. Ups. Dobra, i mamy siódemeczkę gdzie? Tu, przy bałwanku. A ładny bałwanek. Ale rozwaliłam lekko. Dobra, co my tu mamy? Ojej. Jabłko mango. Te mango mi nie smakują, więc yy, może komuś oddam albo oddam dla psa, jeśli pies może. Nie wiem, wczoraj jej dawałam ten wczorajszy i wcinała. Czytałam, że mogą jabłka i banany, a mango nie wiem, czy psy mogą. Ale nie wiem. Cysia, będzie dla ciebie coś. <laughs> Dobra, otworzymy se tak.
Mamy siódemeczkę z serduszkiem. Brzydkie. Jest to jakiś większy charms. I tak. O, ale słodki kotek. O kurde, ale słodek. Patrzcie, taki koteczek. Zobaczcie na podsumowanku. Dobra, teraz sobie weźmiemy... A weźmiemy końską. A czemu nie? I mamy siódemka, o tu, skarpetka. Słodkie. Nie umiem tego otwierać. Ojej, ale... I mamy znowu ten dzwoneczek. Ale spoko. Fajnie, bo już mam dość trochę tych pierniczków. Tych w sensie tych w kształcie ludzika pierniczkowego, nie? Więc no, spoczko. Teraz weźmiemy se Chupa Chupsa. No w ogóle on jest strasznie poklejony taśmą, bo ja go ratowałam tak jakby. O, mamy tutaj siódemkę. Taka większa. I mamy znowu te... O Jezu, wypada coś mi z czegoś innego. I mamy coś takiego. To było w jedynce. Ja to zgubiłam gdzieś. Nie wiem, czy mi to pies zeżarł, czy co. Ale ja tego nie zjadłam końcowo, więc jestem ciekawa, jak to smakuje, bo Korniszon też ma ten kalendarz i ona mówiła, że to smakuje jak jakiś lek, więc sobie stestujemy. Dobra, i ostatni kalendarz, kalendarz od właśnie Korniszona. Siódemeczki, o, mamy tutaj. Mamy siódemeczkę. Dobrze, to akurat zjem na pewno. <laughs> Mamy dzisiaj normalnie symulację, stymulację, dwa musy, nie? I to jeszcze ta sama marka. Dobra, zapraszam do podsumowania. Tak się prezentują dzisiejsze zdobycze i moim zdaniem na pierwsze miejsce <laughs> może pójść o, ten Charms. O, może pójść ex aequo Charms z płateczkami. O, zobaczcie, jakie ładne holo. Na drugie to, a na trzecie to. Hejo, jesteśmy już ogólnie na stajni i ja jadę szósta i jadę na taką zaraz gotówkę jak zdjęcia.
Dobra, witam Was na moim konkursie. Tutaj była jedyneczka. Ona chyba poszła mi ok. Y, tutaj, y, bo w ogóle to jest konik y, Dina czy coś takiego. Ona się bała tej choinki i ogólnie tych rzeczy tutaj jako ozdoby. Y, tutaj na, mm, tutaj też się trochę bała, bo tu były jakieś prezenty i mi przyszła do stępa, ale to spokojnie wszystko potem y, uratowałam. Y, I tutaj sobie y, jechaliśmy tak na prosto. Y, w ogóle patrzcie, jaki miałam fajny outfit, mega fajnie ta czapeczka wyglądała. Y, I tutaj mieliśmy taki szereg linię, trójka, czwórka i piątka. Ym, Nie wiem, ogólnie nie podobało mi się, bo y, Dina bardzo mm, wybijała, więc no trochę mi się nie podobało, ale no uznajmy, że było spoczko. Tutaj mamy y, szóstkę i jechaliśmy sobie na siódemkę i ósemkę, które były w tym szeregu przy choince, więc ja już myślałam, że normalnie, nie wiem, no nie wiem, wyłamie mi czy coś, ale jednak się udało. I w ogóle przepraszam za tą jakość, ale nie wiem, co tutaj się stało w ogóle, że to jest takie dziwne. Ale no, przyjechaliśmy ładnie i fajnie. Hejo, ja już ogólnie przyjechałam i w sumie spoko było, ale trochę ona uciekała od przeszkód. Hejówka, moi drodzy, ogólnie to ym, wróciliśmy sobie już i ja y, zaraz wam w sumie pokażę, bo zaraz wam pokażę, co zajęłam i jakie mam nagrody, ale to zaraz na spokojnie. No to tak, ogólnie to w konkursie tym pierwszym, zwykłym, y, z parkurem y, zajęłam miejsce poza podium, czyli jakby no nie wiem, i mam taką flo mega ładną, świąteczną y, i paczkę słodyczy po prostu. I połowę już zjadłam. Na sztafecie zajęłam miejsce trzecie, więc w ogóle mega fajnie na podium. I mam flo złote, bo podium i złote flo. I też paczkę słodyczy, tylko było ich dużo, dużo więcej. Tak. Tak. No. Hej, ogólnie to tylko coś odwala. No, więc coś tam się odwala kot. I co, ogólnie to y, mam nagrania z y, sztafety na innym telefonie, no i chyba dzisiaj już nie dotrą do mnie. Y, więc no, jak dotrą, to wam na pewno wstawię to na shortsa. No a teraz co? Widzimy się już jutro, bo chcę to w końcu wstawić. Do widzenia, pa pa!